O matko. Ta mgła się porusza.
My jesteśmy w górach prawie.
No w górach, nie prawie, tylko w górach. Jesteś 1000 metrów nad poziomem morza, to już, o Jezu, jak tu wieje.
Chodź, chodź, wchodzimy.
Już. Czekaj. Ale tu jest pięknie, to jest ta polana wyśni, coś tam, coś tam. Stój. Tak ci zimno?
Jest minus 15.
Jakie minus 15?
Jest minus 15.
Chyba.
Z wiatrem jest minus 15. Mówię ci.
No wiesz co, no. Czuć, czuć wiaterek, czuć. Taki, nawet bym powiedziała, zamglony. Strasznie tu wieje. Po prostu szok.
Bez wiatr jest minus.